Witam Was serdecznie. Pomyśleliśmy, że pomocne będzie, jeśli posłuchacie i zobaczycie trochę więcej o programie Attention Autism, o zajęciach, jak one mogą wyglądać. Być może Wasze dziecko zna już te zajęcia. Tak naprawdę Wasze dziecko nie musi być w spektrum autyzmu, może nawet nie posiadać diagnozy. Ten program po prostu się tak nazywa. Co jakiś czas będziemy nagrywać filmiki, gdzie będziemy pokazywać i opisywać, omawiać Wam, co robimy podczas każdych kolejnych poziomów i tak naprawdę, jeśli będziecie mieli ochotę spróbować w domu z własnym dzieckiem, to jak najbardziej. Zaczynam od pierwszego poziomu. Pierwszy poziom, czyli wiaderko. A w wiaderku są same fantastyczne rzeczy. Jest czas na wiaderko. Co ja mam w moim wiaderku, w moim wiaderku, w moim wiaderku? Co ja mam w moim wiaderku? <gasps> Co ja tam mam? Okulary. Okulary. Nakręcam, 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 nakręcam. Skok! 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 O! Skaczący samolot. Koniec wiaderka. Jak widzieliście, wiaderko, czyli ten pierwszy poziom, nie trwa bardzo długo. To jest tak naprawdę chwila, kiedy zależy nam, żeby dziecko skupiło na nas uwagę, żeby zaangażowało się, żeby spojrzało i zobaczyło, wow, jakie my mamy fantastyczne rzeczy, jacy my jesteśmy fajni. Tak naprawdę, co jest najważniejszą zasadą?
to, żeby nie dać dziecku zabawki z wiaderka. Wiem, że to może być trudne, może to się wydawać takie niezręczne, ale jak to jest? Tym bardziej, jeśli na przykład dziecko bardzo chce tą zabawkę, prawda? Dziecko coś chce, coś mu się podoba, a my mu tego nie dajemy. Tak naprawdę musimy pamiętać, nad czym pamiętamy, nad czym pracujemy. My wiemy, jak działa koncentracja uwagi, jakie są podstawy koncentracji uwagi i jeśli tą zabawkę damy dziecku, to dziecko skoncentruje się tylko na tym przedmiocie. A nam podczas tego pierwszego poziomu zależy, żeby dziecko skoncentrowało się na osobie dorosłej, która nam pokazuje coś fantastycznego. Zależy nam, żeby nauczyć dziecko siedzenia, zrelaksowania się tym czasem takim wspólnym i po prostu oglądania czegoś, co jest warte tego oglądania. Tak naprawdę staramy się zrozumieć osoby w spektrum autyzmu i jakby dostosować nauczanie do tych osób. Musimy szukać innej drogi, trochę innego sposobu i tak naprawdę musimy uczyć te dzieci, jak się uczyć. Jeśli chodzi o wiaderko, tak naprawdę nie musi to być wiaderko. Co może być jeszcze? Może być o takie otwierane pudełko. Może być plecak. Może to być taka oto walizka, jakakolwiek, jaką macie w domu walizkę. To może być zwykła mała kosmetyczka, inne pudełko, duża torba. Ważne jest, żeby torba czy pudełko było zamykane, żeby po prostu, żeby można było je otworzyć i zamknąć. Może być to też pudełko na buty, można obkleić je jakoś kolorowo. Nie przesadzajcie z tym obklejaniem, bo może być wtedy po prostu zbyt pstrokate. Co jest ważne podczas tego pierwszego poziomu? Jeśli dziecko potrafi się skoncentrować, jeśli potrafi patrzeć na osobę dorosłą, jeśli potrafi jej słuchać, to wow, popatrzcie, ile w tym momencie możemy nauczyć nasze dziecko o całym otaczającym nas świecie. I tak naprawdę, jeśli chcielibyście spróbować, to tak jak już powiedziałam, to nie musi być wiaderko, to może być cokolwiek innego, co znajdziecie w domu, co macie w domu, pudełko, plecak, torba. I nawet jeśli wasze dziecko miało już takie zajęcia w przedszkolu czy w szkole, to nauczy się tych wszystkich umiejętności, tak naprawdę przenieść te umiejętności ze szkoły do domu, co też może okazać się naprawdę fantastyczne. Dziękuję bardzo.